Hej, cześć, siemanko, witajcie serdecznie, jestem Meteor555, a to jest kolejny odcinek z gry Astroneer. I słuchajcie, w dzisiejszym odcinku w końcu zaprezentuję wam znaczenie tych mechanizmów. W ogóle chciałem z góry przeprosić za poprzedni odcinek troszeczkę w sensie tego, że za mój głos i dzisiaj też zresztą, bo jestem chory troszkę, więc musicie mi wybaczyć, jeśli mam taki słaby głos. Taki, wiecie, zachrypnięty i tak dalej, no. Generalnie, no, jak mówię, coś mnie złapało, no, ale chcę wam nagrać te odcineczki, więc słuchajcie. W dzisiejszym odcinku chciałem wam zaprezentować, czekajcie, w ogóle to troszkę przesunę, to będzie tematyka innego odcinka troszkę, już widzicie co to zresztą. Jak mówię, to będzie tematyka na inny odcinek, ale będzie, słuchajcie, taki odcinek, kurde, to myślę, że będzie też fajne. Ale dobra, to nie jest dzisiejszy odcinek, więc słuchajcie, co dzisiaj? Dzisiaj, słuchajcie, dobijemy milion bajtów. Słuchajcie, od jakiegoś czasu cały czas tutaj przylatuję, słuchajcie, i odkładam sobie astronium. Astronium, czyli ten surowiec, który można znaleźć przy jądrze oczywiście. I cały czas, słuchajcie, tutaj wypełniam sobie ten pojemnik, jeżdżę łazikiem albo tam podlatywałem statkiem. Zaraz wam pokażę gdzie, wszystko wam zaraz zaprezentuję. Tutaj mam, słuchajcie, autoramiona, tak, które, słuchajcie, mi tutaj odkładały cały czas te itemy, przenosiły tutaj ładnie, wszystko działało ładnie automatycznie, bo to oczywiście itemki automatyczne, które mogą przenosić itemki z jednego miejsca do drugiego, nie? I cały czas mi tutaj przenosiło i farmiło mi bajty w tych miejscach, więc to, słuchajcie, naprawdę jest coś genialnego. Tutaj cały czas mi się bajty generowały. O Jezu, ale lag. <laughs> I słuchajcie, tutaj jak widzicie też, to sobie już wstawiłem teraz po prostu, żeby dobić te bajty, nie? I słuchajcie, skąd mam to astronium? Powinienem wam zaprezentować, więc teraz właśnie tam się udamy, słuchajcie. Jest to oczywiście w mojej kopalni. Tam właśnie podlecimy teraz. Zaraz zobaczycie miejscówę, w której sobie farmię astronium. Generalnie ja wiem, że mógłbym tam zrobić, słuchajcie, laboratorium, w sensie nie laboratorium, tylko wiecie, komory badawcze też i tam sobie to farmić, ale wiecie co, w sumie wolałem tutaj już sobie to zrobić, bo czemu nie? Ale lagi, ludzie, ale lagi. O matko. Masakryczne, powiem wam. Stój, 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 daj się wygenerować. Yes. Masakra, ludzie, masakra. Mi się takie lagi porobiły dzisiaj dopiero, wiecie? Nie wiem czemu zresztą takie lagi się porobiły straszne. Masakra. Dobra. Więc wybaczcie mi się, pocięty będzie ten odcinek, w sensie takim, że lagi będą, no niestety, no nie wiem, co się dzieje dzisiaj, szczerze mówiąc, że takie lagi są masakryczne. Dobra, podjedźmy sobie, słuchajcie, do... Jezu, do tego miejsca. Słyszycie, nawet głos się laguje, nie tylko ekran się laguje, ale też głos. Ja pierniczę, nie? Nie, to jest masakra. To jest masakra, ludzie, nawet w Minecrafcie takich lagów nie mam. Yes.
No dobra, stój, stój. Spokojnie, uspokój się, uspokój się i podwiększ mi FPS-y. Już? Chyba już. No tak, oczywiście. <laughs> Dobra, wiecie co? No musicie to wytrzymać, no niestety. Nie, nie, nie mam wyboru, musicie to wytrzymać. Yes. Nie, to jest straszne, ludzie. Ja nie wiem, czemu takie lagi się zrobiły. Nie było takich lagów nigdy w tej grze. Matko boska. A najlepsze jest to, że chłodzenie mi się wyłączyło w kompie właśnie. Tak z dupy, nie? Nie zginąłem chyba. Nie. Ja piernicz. Chłodzenie niech się chociaż odpali, nie? To może będzie lepiej. Boże jedyny. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy tej części nie wytnę, ludzie. Wiecie, w montażu. Czekaj, stój, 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 stój! Dziękuję. Jest. Milion. Mogę? Mogę się tu zatrzymać? Dziękuję. Ja pierdzielę. Nie, to jest straszne, ludzie. To jest straszne. Nie mam pojęcia, czemu takie lagi się zrobiły, ludzie. Yes. Dobra, poleciał screen. Matko boska. Wiecie co? Nie wiem, czy sobie nie zrestartuję gry, bo to jest straszne. Lekko mówiąc. Nie, nie, to jest straszne, ludzie. To jest po prostu... Ja nie wiem. Tym bardziej, że chłodzenie w ogóle, w sensie, że nie chłodzi mi w ogóle, nie? W tej chwili. Znaczy, no, wiatraki niby chodzą, ale tak mega leciutko, nie? Jakby w ogóle nic nie chłodziło. Ja nie wiem. Masakra jakaś, masakra. Ej, bez jaja, nigdy takich lagów nie miałem w tej grze. Yes. Ciekawe, jak nazwę ten odcinek. Milion bajtów czy lagi? Nie wiem właśnie. Będę musiał pomyśleć nad tytułem. <laughs> Nie no, bez jaj. Dobra, wiecie co? To absolutnie nie ma sensu. W tej chwili będzie cięcie. Ja restartuję grę. Zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra, cięcie. No to lecimy, zobaczmy, ludzie. Restart był, zobaczmy, jak to śmiga. <laughs> O Jezu, czemu? Czemu to jest takie chamskie? Dobra, w każdym razie zajmijmy się... A czekajcie, na odwrót powinienem lecieć. Zajmijmy się sprawami, którymi trzeba się zająć.
No, okej, póki co nie ma aż takiej tragedii, ale nie chcę zapeszać też, nie? Więc po prostu lećmy, nie? Dobra. Zaraz wam zaprezentuję, jak to wygląda, słuchajcie, jak tutaj sytuacja wygląda. <clears throat> Więc podjedźmy sobie tędy. I cyk. Słuchajcie, jest to miejscówa, w której kopie mi się cały czas, znaczy kopało, bo w tej chwili nie jest już aktywny autoekstraktor, słuchajcie, który mi wydobywa cały czas astronium. I słuchajcie, właściwie go wystarczy tylko kliknąć cyk i cyk, na nowo może kopać, więc słuchajcie, to jest świetna opcja. Tak naprawdę mam cały czas tutaj nieskończone surowce. I słuchajcie, tutaj sobie zrobiłem pojemnik, 2 RTG, które mi cały czas tutaj energię dają, żeby działał. Generalnie tak to śmiga, ludzie, jak możecie zauważyć. Cały czas tutaj autoramię przynosi, tutaj jeśli chcę kiedyś, jeśli chcę wziąć itemy stąd, słuchajcie, no to podjeżdżam sobie jakimś pojazdem i tutaj mi ładuje, nie? Więc słuchajcie, to jest naprawdę genialna opcja, bo muszę wam powiedzieć, no w ogóle świetny pomysł miałem chyba, wiecie, z tym, bo to naprawdę się sprawdza, jak muszę wam powiedzieć. I naprawdę mi się to mega podoba, no to jest świetne, naprawdę. I słuchajcie, stąd cały czas sobie pozyskiwałem astronium, no jak możecie zauważyć, wszystko tutaj śmiga bez zarzutu. I tak naprawdę, ludzie, to chyba tyle z tego, co chciałem wam tutaj pokazać. Milion bajtów wybiło i to jest, słuchajcie, naprawdę rzecz, która mnie mega cieszy. No naprawdę, to jest fajne, ludzie, to jest fajne. Dobra, słuchajcie, nie wiem, ile czasu na odcinku już mamy, ale chyba powolutku będę kończył. Wiem, że to będzie mega krótki odcinek, ale szczerze, chciałem tylko nagrać taki odcineczek, w którym prezentuję, gdzie będą bajty i tak naprawdę nic więcej chyba, wiecie. Szczerze, no to myślę, że nawet spoko taki odcineczek. Szkoda, że polagowany mega. W tej chwili jest... Nie zapeszajmy nawet. Ale wiecie co? Możemy jeszcze polatać chwileczkę, poeksplorować coś, nie wiem. Generalnie w tej chwili myślę, że po prostu wrócę sobie na górę, nie? I nie wiem, czy coś jeszcze chcę robić dzisiaj, nie? Z wami na odcinku. No chyba tak naprawdę nic więcej tu już nie pozostaje mi do roboty. Niech pomyślę, co mogę jeszcze z wami tutaj zrobić w sumie. No nie wiem, chyba nic więcej. Wiem, mogę z wami pomówić o Minecrafcie, bo generalnie ja to nagrywam tydzień po Mineconie tak naprawdę jakoś. Wiem, że to jest straszne wyprzedzenie, jeśli chodzi o odcinki, ale no zrobiłem sobie takie wyprzedzenie, czemu nie? Słuchajcie, generalnie tak. Plany moje na bazę nieco się zmieniły, biorąc pod uwagę, że Deep Dark zostało przesunięte. Więc chciałbym, słuchajcie, zrobić sobie to w ten deseń, że ja stworzę górę faktycznie w 1.18, zbuduję tą wielką górę. Wybuduję, słuchajcie, taki mur wokół niej. I zamiast wioski, która miała pierwotnie powstać, planuję wbudować, o ile faktycznie będzie zaktualizowany w 1.19, las brzozowy. Słuchajcie, las brzozowy chciałbym zbudować taki piękny dookoła, a w samym środku, słuchajcie, góry zbudowałbym miasto Deep Dark i mój plan ze sprowadzaniem Wardena nie zmienia się, tylko to wszystko będzie przeniesione, słuchajcie, na 1.19, a w środku, słuchajcie, będzie taka jaskinia, pół na pół, myślę, pół na pół w sensie Stone Deep State, nie taka przekładana.
Więc tak to będzie wyglądać, myślę. Na środku oczywiście będzie domek, nie wiem właściwie z czego jeszcze. Może połączę troszkę tego nowego drzewa namorzyn plus deep state, nie wiem, zobaczę. Poza tym, słuchajcie, chciałbym tam zrobić zejście jakieś ładne i takie pilary, wiecie, taki pomost prowadzący piękny. No i oczywiście pilary, słuchajcie, które by całe to podtrzymywały. Więc to mogło być naprawdę dobre. Wiecie co, ja sobie tutaj tylko załadowałbym jeszcze raz te wszystkie tutaj komory badawcze, bo chciałbym tutaj screen na miniaturkę zrobić jeszcze, nie? Więc warto było to na chwilkę jeszcze dać chociaż, nie? Jest? Dobra. No to co, ludzie, ja to wyłączam i strzelam sobie screena. Czemu to w ogóle ma tutaj taki kolor, a te nie mają, nie? Nie wiem właśnie. Czekajcie, zrobię to sobie jeszcze raz. Co się z tym stało? Ej. Aha, chyba zniknęło. No dobra. Mniejsza. Aha, dobra. Nieważne. Pójdzie myślę, że taki screen jakiś. O, piękny, piękny screen. Poszedł, dobra. Wracając do tematu bazy, słuchajcie, chciałbym zrobić taką górę faktycznie, jak to powiedziałem, i jakby już był ten domek po środku, nie, tej wielkiej jaskini, to planowałbym zrobić tam zejście do magazynu, który będzie w klimacie nowych bagien, słuchajcie, czyli tam, nie wiem, może porobimy taki sufit właśnie z liści fajny, porobimy sobie takie ściany właśnie z namorzyn i tam będzie, wiecie, no bo ja generalnie kieruję się takim samym designem magazynów praktycznie wszędzie, czyli takie tło magazynu by było właśnie z tego nowego bloku, czyli cegieł takich błotnych, nie wiem jak to na to określić ludzie. I zrobiłbym sobie jeszcze, słuchajcie, takie właśnie całą podłogę bym sobie zrobił taką właśnie bagienną, wiecie, i tam żabym sobie sprowadził, myślę, że jakieś liany by były. No, to mogłoby być super, powiem wam. Ewentualnie jakieś korzenie jeszcze z tych nowych drzew, namorzyn. No generalnie mam jakieś pomysły, słuchajcie, na tą bazę i myślę, że faktycznie może to się fajnie udać, tylko jak mówię, podzielimy sobie tą budowę tej bazy na dwie części. Pierwsza część, budowa samego szkieletu, całokształtu, słuchajcie, i druga połowa, dekoracja, więc oczywiście pierwsza połowa będzie naturalnie w 1.19, tfu, w 1.18, a druga połowa dopiero będzie w 1.19, czyli tam, gdzie dadzą nowe bloki i inne rzeczy. No takie info krótkie odnośnie, nie mogłem się wysłowić, odnośnie Minecrafta w odcinku z Astroneera, więc <laughs> tak śmiesznie troszkę, nie? I słuchajcie, chyba to by było na tyle. Wiem, że dość krótki odcinek. Właśnie. Nie powiedziałem wam w poprzednim odcinku, ale słuchajcie, tutaj sobie powiększyłem trochę tą elektrownię wiatrową. Jak możecie zauważyć, przybyły 3 wiatraki dodatkowe i słuchajcie, przybyły dwie platformy z bateriami. Słuchajcie, energią teraz pod dostatkiem, na wszystko mi już wystarcza, więc to jest świetna opcja. Naprawdę, słuchajcie, to jest świetne. I słuchajcie, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wiem, że krótki odcinek, powtarzam się, wiem, ale no mimo wszystko, jak mówię, no więcej chyba nie chcę już dzisiaj nic robić. To by było na tyle. Chciałem wam to zaprezentować, chciałem troszkę pogadać z wami, więc co? To było na tyle. Druga połowa odcinka przyjemniejsza niż pierwsza, bo tam cały czas lagowało, a tutaj przynajmniej było dość przyjemnie. Więc co? Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. To było na tyle. Trzymajcie się. Cześć.